Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you.
Cześć! Witam się z Wami w siódmym vlogmasie. To już jest siódmy vlogmas, rozumiecie to? A dopiero zaczynaliśmy, a tu jest coraz więcej osób. Także bardzo się z tego cieszymy i dziękujemy wszystkim, którzy chcieli po prostu do nas dołączyć i chcą oglądać nasze filmy. Dzisiaj jest przepiękny dzień, jak na razie pogoda jest cudowna, świeci słońce. No, śniegu już co prawda nie ma <laughs> niestety, ale kto wie, może jeszcze do nas przyjdzie. Ja w ogóle dzisiaj jestem w takiej niecodziennej fryzurze. Przyznam się, że nie chciało mi się myć włosów, chyba rozumiecie to, <laughs> co niektórzy na pewno nie należy to do najprzyjemniejszych zajęć. Także zrobiłam sobie takiego warkoczyka, dawno nie miałam. Także co? Zaczynamy ten dzień. Dzień oczywiście jak zawsze zaczynamy sobie od pysznego śniadanka. Tutaj mamy ser biały, taką śmietanę. Dla osób, które mieszkają w Holandii, być może brakuje Wam takiej prawdziwej polskiej śmietany, a nie zawsze macie, może tak jak my, po drodze do polskiego sklepu. Także my zawsze wybieramy tą z Lidla. Ona nie smakuje jak takie holenderskie śmietany, tylko jest taka prawdziwa, kremowa, bo te holenderskie są bardzo cierpkie. Tutaj mamy taki cieniutki szczypiorek i rzodkiewkę.
A sunny day, but it's cold outside. It tingles in my heart. Breathing air that clears my mind. I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here, my winter wonderland. I'm walking around making small talk with people that pass me by. I share a laugh, it gives me joy that everyone's having a good, good time. I hear those
I mamy to. Przepyszny twarożek gotowy na śniadanie. I wiecie, że twarożek zawsze był takim moim ulubionym śniadaniem. Moja mama robiła go średnio 3 razy w tygodniu. <laughs> Zawsze przed szkołą chciałam jeść praktycznie tylko to. I uwielbiałam go i dalej go lubię. Ale na przykład jak jedziemy do Polski, nieważne czy do mojej mamy, czy do Przemka mamy, ogólnie do rodziców, no ale to mamy zazwyczaj <laughs> robiły u nas twarożki, to zawsze jakoś on bardziej smakuje lepiej. A tutaj jak robimy sami, to to już nie jest to samo. No i możecie napisać, czy wy też lubicie tak twarożek i jaki wolicie. O, bo na przykład ja wolę taki mokry, a Przemek woli taki normalny, gdzie nie ma tej śmietany jakoś bardzo dużo, a ja tak na przykład mam i z twarożkiem, i z pomidorami, ze śmietaną, że wolę jak jest jej więcej, żeby on nie był właśnie taki suchy. I teraz sobie tak o tym myślę i patrzcie, jakie to jest niesamowite, że każdy się wywodzi z innego domu i każdy ma takie inne różne zasady, przepisy i na przykład później, no my się spotkaliśmy, nie? I ty wolisz właśnie bardziej suchy, ja wolę bardziej mokry, a mimo to jak na przykład jemy u drugiej mamy, to każdemu i tak to smakuje, nie?
No tak, no ale u mnie się właśnie zjadło takie mniej tej śmietany było, więcej sera po prostu i tak zawsze było, dlatego.
No. Tak. I na przykład też Przemek zawsze jadł ten twarożek na chlebie od razu, a mi mama zawsze dawała chleb oddzielnie i ja sobie nakładałam ten twarożek do miski. I powiem wam, że ciężko mi się było na początku tak przyzwyczaić i chyba pierwsze 2 razy jak jadłam właśnie u Przemka twarożek, to pamiętam, że brałam go do miski i dodałam sobie jeszcze trochę tej śmietany, a teraz na przykład też jem w sumie na chlebie, nie? Zazwyczaj. Rzadko już jest tak, że sobie wezmę w ogóle na talerz. Także no to jest niesamowite, jak w ogóle życie, wiecie, z innym człowiekiem uczy takich nowych przyzwyczajeń. I to jest fajne. A pan czego się ode mnie nauczył i od mojej rodzinki?
Ciężko tak powiedzieć od razu na pierwszą myśl, ale o, na przykład spaghetti, jak twoja mama gotuje, to ono jest od razu już wymieszane z sosem w garnku, a moja mama zawsze robi tak, że daje makaron i na górę sos.
Mhm. No tak, no. Faktycznie, no.
I każdy sobie miesza i...
Ale mój tato też tak właśnie miesza. No to jest takie przyzwyczajenie, nie?
Mhm. I co jeszcze? Wiem, twoja mama pierogi dużo większe robi.
Mhm.
Takie ogromne, wielkie, moja mama to takie małe bardziej.
No.
Też inne.
I jedno i drugie są pyszne, to jest serio niesamowite.
Tak. I co wiem, nie wiem, tak ciężko powiedzieć.
Ale ja się zastanawiam, czy z tym spaghetti to nie jest tak, że we Włoszech właśnie dają wymieszane w restauracjach. Chyba tak jest. I moi rodzice też się na włoskich przepisach bardziej uczyli, nie?
A nie wiem nawet.
Tam jak już mieszkali. I może po prostu tak, wiesz, widzieli i też zaczęli mieszać.
Mhm.
Nie wiem, jak było kiedyś, bo mnie nie było na świecie. <laughs> Albo byłam malutka i nie pamiętam.
Może.
Feels like I'm a kid, like I'm forever young.
Śniadanko zjedzone, zaraz będę się malować, bo pewnie sobie wyjdziemy gdzieś na świeże powietrze, na spacer, może pójdziemy na jakąś kawę. Ale chciałam Wam pokazać jeszcze kalendarze adwentowe. Tutaj mam wczorajszą jedenastkę i miałam emulsję nawilżającą z firmy Cetaphil. Ja bardzo tą firmę lubię, także cieszę się, bo taka miniaturka zawsze się przyda na jakiś wyjazd. Tutaj mamy dwunastkę, dosyć taka ciężka, cięższa na pewno niż poprzednia okienka. I mamy w środku coś takiego. A jest to odżywka do włosów, nakłada się przed szamponem na 10-20 minut. Także fajnie, też taka miniaturka akurat na wyjazdy.
And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate.
Skończyłam właśnie wykonywać swój makijaż i jakoś tak naturalnie się tu dzisiaj zrobiło. Stwierdziłam, że nie chce mi się bawić wieczorem, gdy już będę zmęczona, w 20-minutowe zmywanie pomadki, bo te z Maybelline'a są naprawdę bardzo trwałe. Kreski też mi się nie chciały robić, stwierdziłam, że dzisiaj szkoda mi na to czasu. Także mamy taki naturalny look. Słuchajcie, teraz Wam coś pokażę. I jakiś czas temu bardzo, ale to bardzo polowałam na pewną rzecz, a są to Moon Bootsy, ale to nie jest jedna para, to są dwie pary. A czemu? To za chwilę Wam powiem. Tutaj mamy czarne, krótkie moon bootsy i to nie jest taka ta kolekcja zwykła, podstawowa, tylko ja nie wiem, jak ona się nazywa, ale to są takie te bardziej błyszczące. Zresztą za chwilę Wam pokażę. Je bardzo łatwo jest wyszukać, tak naprawdę wpisujecie tylko czarne, krótkie moon bootsy i to są jedne z pierwszych, które Wam się pokazują. I ja zamówiłam takie. Te już były akurat chodzone. I słuchajcie, z tymi butami była taka historia. Ja chciałam je kupić 3 lata temu, ale się spóźniłam, później się skończył sezon. Wtedy chyba dostałam od Przemka takie długie, czarne z białymi napisami, takie najpopularniejsze. I słuchajcie, i później zamówiłam sobie w 21 roku, po chyba 4 miesiącach polowania, bo nigdzie nie było ani rozmiarów, ani tego modelu konkretnego. Na Black Friday pamiętam, że kupiłam je jeszcze na jakiejś fajnej promocji. One chyba wtedy kosztowały około 700 zł i ja kupiłam je, pamiętam, za 600. Także się cieszyłam, że trafiłam na promocję, byłam przeszczęśliwa, ale podobały mi się też srebrne wtedy. Tylko w tamtym momencie stwierdziłam, że albo jedne, albo drugie. No i kupiłam te czarne. I rozumiecie to, że przechodziłam w nich całe dwie zimy, calutkie. 21 rok, 22, non-stop. I co? I nie wiadomo, co się z nimi stało. Po prostu jak ja się o tym dowiedziałam, że ich nigdzie nie ma, ja nie mogłam w to uwierzyć. My przeszukaliśmy całe mieszkanie, Nasze w Zamościu, całe tutaj nasze w Holandii. Przeszukaliśmy wszystkie samochody, domek na wsi, po prostu wszystko. I pamiętam, że jak jeszcze je wynosiłam do piwnicy, to wynosiłam, Przemek je <laughs> wyniósł i mówiłam, tylko nie wynoś mi tych czarnych. No i on stwierdził, że nie ma miejsca, one dużo miejsca zajmują, no i je wyniósł. I ktoś je po prostu ukradł z tej piwnicy. To jest taki, wiecie, uniwersalny rozmiar, bo Moonbootsy ogólnie mają rozmiary 35, 38, 39, 41, ten, który mam ja, i 42, 44. No i wiecie, ktoś zobaczył sobie 39, 41, tam ludzie lubią czasami, wiecie, jak to jest, nastolatki często tam do piwnicy chodzą sobie coś wypić w zimie czy coś. No i może ktoś po prostu te buty zauważył. Ta suszarnia nie była zamknięta niestety wtedy często, więc buty zniknęły i ja to przeżyłam, <laughs> nie ukrywam. No to były takie moje wymarzone buty, też nie były one najtańsze. Szczególnie, że w obecnym roku one już kosztowały chyba 960 zł, więc spora przebitka, bo to jest ponad 300 zł, prawie 400. I ja bardzo długo się brałam za ich zakup. Zastanawiałam się, czy ja chcę te buty, czy ja nie chcę tych butów. Stwierdziłam w pewnym momencie, że może już się w nich nachodziłam, ale było mi bardzo przykro, no bo to jednak, wiecie, były takie moje wymarzone buty, to były pierwsze buty, które kupiłam sobie sama, bo wcześniej dostałam dwie pary od Przemka w prezencie. Chyba na święta i na Mikołaja. No i było mi naprawdę przykro, a też chciałam srebrne. No i stwierdziłam, że kupię dwie pary. <laughs> I mam tutaj, słuchajcie, srebrne. Srebrne to było takie moje marzenie. Ja ich nie otworzyłam do tej pory. One przyszły kilka dni temu, ale wtedy akurat nie nagrywałam vlogmasa i stwierdziłam, że zostawię sobie to na konkretny dzień i Wam je po prostu pokażę. Ja się bardzo cieszę, bo niedługo wyjeżdżamy w pewne fajne miejsce i uważam, że one będą mi super pasować. Jeszcze bym chciała mieć srebrną kurtkę, może w przyszłym roku sobie kupię, bo w tym roku nie znalazłam nigdzie fajnej, no i też już miałam zbytnio czasu przed wyjazdem. Ale słuchajcie, one są takie piękne. Są jeszcze jasne srebrne, z takim dużym napisem Moon Boots, ale mi się one nie podobają, a te to były takie moje totalnie wymarzone. Mam dwie pary, więc w końcu <laughs> jestem szczęśliwa pod względem Moon Bootsów. Ogólnie mam cztery pary, dwie takie właśnie mniej błyszczące, dwie z tej kolekcji i na razie mi starczy. Jeszcze mi się podobają czarne z białym napisem, takie jak mam, tylko krótkie, ale to może kiedyś, jakbyśmy, nie wiem, zamieszkali gdzieś w Krakowie albo w Zakopanem, to może, <laughs> może, kto wie. I teraz słuchajcie, jakie to było ciężkie, żeby je kupić. Ja po prostu zastanawiałam się chyba 4 miesiące, gdzie ja mogę je znaleźć. Nigdzie nie było srebrnych w tym rozmiarze, a ja chciałam kupić dwie pary naraz. I rozumiecie to, że któregoś dnia już taka zrezygnowana, wróciłam do domu i tak mówię, nie no, nie znajdę ich nigdzie. Zaczęłam szukać wszystko, nigdzie ich nie było, nigdzie nie było rozmiaru, albo były tylko czarne, albo były srebrne 35, 38. I ja już tak siedzę, mówię, nie, nie poddam się, szukam. I weszłam na Instagrama Moonbootsa. Nie wiem, czemu wcześniej na to nie wpadłam. I oni mieli linka do swojej strony. No i zastanawiałam się, wiecie, czy tam była jakaś promocja taka chyba tam 150 na parze. I tak mówię, no jakoś tak za tanio. Wiecie, człowiek na promocję narzeka <laughs> jeszcze.
Nie, ale naprawdę bałam się bardzo, no bo wiecie, dwie pary butów kupić, no to już jest spora cena jak za dwie pary. Jeszcze jakbym miała tak jedną tylko kupić, to bym się nie zastanawiała. Ale naprawdę leżałam chyba już w nocy z 2 godziny i myślałam, czy je zamawiać, czy nie. I w końcu to zrobiłam. One szły chyba z Mediolanu i w końcu je mam. Przyszły, ja się po prostu tak cieszyłam, ja nie mogłam uwierzyć, że w końcu po takim czasie odzyskałam swoje czarne i mam wymarzone srebrne po ponad 2 latach. Także cieszę się i za chwilę biorę je na spacer. I teraz przed wyjściem na spacer jeszcze Wam pokażemy, co dostaliśmy wczoraj w okienkach na 11 okienko i dzisiaj w 12. W 11 miałam takie super papciochy, <laughs> miałam powiedzieć, to nie są kapcie, ale to właśnie takie coś w tym stylu. Takie skarpety cieplusie są bardzo, bardzo, więc super. Coś akurat dla mnie. Będę sobie je nakładać, kłaść się pod koc i będzie mi ciepło. Może, <laughs> chociaż w połowie. A Przemek?
Ja dostałem taki zestawik do samochodu, do czyszczenia różnego rodzaju. Na przykład dostałem niewidzialną wycieraczkę, to słyszałem, że jest fajne, że wtedy się, jak deszcz pada, to krople nie zostają na szybie, tylko spływają.
I kiedyś mi o tym mówiłeś w ogóle.
Tak, tak.
<laughs> To jest fajne.
To odświeżacz powietrza, słonik.
Fajne. <laughs>
Ty to dupę słonika jeszcze trzeba będzie.
No, <laughs> nie mów tak. <laughs>
Odświeżacz do klimy, to nie wiem w ogóle, jak działa.
Mam nadzieję, że będzie ładnie pachniało, bo różne opinie czytałam i boję się, że będzie śmierdzieć.
Zobaczymy, jak to będzie działało. Tak, tu jest przeciw zaparowywaniu się szyb.
Też fajne może być.
No.
To się przyda. <laughs>
To jedno od środka, drugie od zewnątrz w ogóle. W ogóle jest to odświeżacz powietrza po prostu taki w sprayu. Trzeba będzie psikać, tak?
By pachniał. <laughs>
W razie czego. Oczywiście zestaw ściereczek. Różne kolory, chyba 3. Jak dobrze pamiętam. I ściereczki wilgotne do czyszczenia ogólnie tapicerki. Znaczy no nie tapicerki, tylko <laughs> tak deski rozdzielcze i tak dalej.
No, deski rozdzielczej.
Tak.
No, fajnie?
Bardzo fajne. Dziękuję.
Pokaż się tu chodź. <laughs> No, szczęśliwy, żeby nie było. <laughs> Ładny masz błyszczyk.
Dziękuję.
<laughs> I na szybko przed wyjściem lecimy jeszcze z okienkami numer 12. Domyślasz się co to?
No, chyba tak.
Dobra. To ja... Co to?
Zobaczymy.
Jakiś styropian. Uuu.
Dlatego tak szybko chyba nie wyciągnę.
To jest super. Ja kiedyś zamówiłam taką szklankę, tylko małą i nigdzie nie było dużej. Jak to znalazłeś?
No, to już nawet nie pamiętam, bo to tak dawno zamawiałem, że nie pamiętam, gdzie to było.
Ale się cieszę.
Ale gdzieś na Temu chyba?
No to super. A ja szukałam na Sheinie, na AliExpress. Na Temu już nie szukałam, bo jak ja kupowałam swoją chyba na Ali właśnie albo na Temu, to oczywiście przyszła zbita.
Fajnie.
I miałam chyba 3 razy przygodę z nimi i stwierdziłam, że już nie szukam dłużej. Także fajnie, <laughs> że Przemek znalazł.
No ja zaryzykowałem. Tak, i dostałem ja Likier.
Będziesz mi robił. To nie jest likier.
No jak to nie?
A, Blue Curacao, no.
Likier.
Będziesz mi robił driny.
Mhm. Sam chciałem z tego robić driny, bo wiem, że są fajne. A nie miałem tego.
To już masz. <laughs> Proszę. Dzisiaj mnie już było dużo na tym vlogu, to Przemek sobie otworzy kalendarze.
Mhm. Czego ja szukam? Dwunastki, tak?
No jedenastki wczorajszej, nie?
A, tak. Dobra, jedenastkę znalazłem. Sanie Mikołaja.
Serio?
No.
Ale fajne. <laughs> Kurde, naprawdę mają super pomysły na te czekoladki.
Fajne, no.
Szkoda, że ogólnie takich nie sprzedają, takich wiesz, dużych opakowań poza kalendarzem.
Dobra.
Na święta.
Kurde, jakiś ten, księżyc.
Oj.
Uf.
<laughs> Fajne.
No, śmieszny taki.
A w choince.
Z cukierkami mamy, pod jedenastką był ten, Maltesers i Galaxy pod dwunastką.
I teraz tak, Przemek codziennie zjada wszystkie cukierki.
Czekoladowy.
Jeden kalendarz już jest zjedzony. Te są moje. Proszę mi je dać. Dawaj. Ja ci dam resztę słodkości. Chcesz jednego?
Nie.
<laughs> Ty mi zawsze wjeżdżasz na wyrzuty sumienia.
<laughs>
Zjadłeś tyle Snickersów, Twixów. Wszystko, co wyrzucamy z kalendarza, to Przemek zjada. A jeden już cały zjadł. Ja otwieram kalendarz, musiałam to potem drugi raz montować.
Naprawdę to jest.
Montować, nagrywać. Otwieram kalendarz, a tam nic nie ma. Ja się pytam, gdzie czekoladka, on pokazuje na brzuszek. <laughs> To nie było śmieszne. Mieliśmy codziennie otwierać razem te kalendarze. A nie w nocy, jak ja śpię, to ty sobie jeden wyczyściłeś.
No otwieraliśmy je razem codziennie.
<laughs> Oddałam mu Maltesersa, zjadłam Galaxy i smakuje jak jakieś mydło. Fuj. Nie było warto. Czy twój też smakował jak mydło?
Normalnie smakowało.
Fajnie, mogłam ci dać tego <laughs> drugiego. Ty mi zawsze oddajesz najgorsze.
Nieprawda.
Prawda?
Najlepsze zawsze dostaję.
Nie, jedyną osobą, która dawała mi wszystko, co najlepsze w życiu, to była mama. Mamy zawsze biorą sobie gorsze, dzieciom dają lepsze.
Ja tak zawsze robię.
Nieprawda, nie ze mną chyba.
No z tobą.
Zawsze dostaję te przepalone ziemniaczki. Ała, <laughs> bo lubię, dobra, przyznaję się. Jeszcze sobie przypomniałam, że nie wiem jakim cudem, ale w ostatnim vlogmasie nie otworzyłam kalendarza z pierniczkami. Także pokazuję Wam dzisiejsze, wczorajsze i dwa zaległe okienka. Tutaj mamy dziewiątkę, taki piękny płatek śniegu. Bardzo ładny, starannie zrobiony. Tutaj w dziesiątce mamy taką laskę cukrową na zielonym tle. I jedenastka, i dwunastka, i one podobają mi się zdecydowanie najbardziej. Są przepiękne. Naprawdę szkoda to jeść. A skoro szkoda jeść, to robimy z nimi to, co zresztą do tej pory. I zjemy sobie je pewnie, jak wrócimy z Polski ze świąt. Powiem Wam, że jak się tak lekko pomalowałam pierwszy raz od dawna, to chyba zacznę tak chodzić częściej, bo mi się podoba ten efekt. Nałożyłam sobie do tego wszystkiego, co widzicie, te srebrne moonbootsy i dużo lepiej pasują niż czarne, bo w czarnych jest, mam wrażenie, tak za ciemno, a te jednak trochę rozjaśniają cały ten strój.
It's white outside.
And the night is cold. Everyone's lighting candles.
Przyszliśmy sobie do Nero na kawę. Tutaj mamy Przemka. A tu mamy taki piękny widoczek. Na biuro, co prawda, ale świeci się ładnie, także jest trochę świątecznego klimatu.
Yes, it's Christmas. It's a magic time. You can feel it in the air that every child got their hearts filled up with joy. Yes, it's Christmas.
My zaraz szykujemy się do spania, może sobie coś jeszcze obejrzymy, ale chcieliśmy się z Wami już pożegnać na dzisiaj. Mamy nadzieję, że vlogmas Wam się podobał
Zapraszamy na kolejne vlogmasy.
i widzimy się już za 2 dni. Pa!
Pa, pa!
All snow is falling down, all the colored lights lighting